Kieszonkowe na karcie płatniczej dla uchodźców. Niemcy nie chcą dawać im gotówki. Hamburg, Hanower i Bawaria planują wprowadzenie alternatywnego rozwiązania w zakresie przyznawania kieszonkowego osobom ubiegającym się o azyl. Jednym z powodów jest wysoki nakład pracy związany z wypłacaniem gotówki. Teraz w ramach pilotażowego projektu landy planują testowanie kart płatniczych. Rzecznik prasowy Hamburskiego Urzędu Skarbowego wskazał na wysokie koszty administracyjne związane z wypłatą gotówki. Ponadto odbiorcy muszą osobiście stawić się w miejscu wypłaty w ustalonym dniu. Dzięki karcie płatniczej opartej na saldzie procedura może zostać uproszczona. Bawarskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych potwierdziło, że wprowadzenie kart płatniczych dla ubiegających się o azyl znajduje się w fazie przygotowawczej. Obecnie trwają prace nad odpowiednim przetargiem na nowy system płatności. Posiadacze karty nie powinni mieć możliwości przekroczenia salda, a dodatkowo ich dostęp do usług hazardowych powinien być zablokowany. Osoby ubiegające się o ochronę w Niemczech mają prawo do kieszonkowego na bieżące osobiste potrzeby. Kwota zależy od sytuacji życiowej i wieku. Samotna osoba dorosła otrzymuje obecnie sto osiemdziesiąt dwa euro miesięcznie.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.